Serdecznie, z tej strony Joanna z Zielonego Detoksu. Już się trochę nachylę, już to ogarnę. Proszę Państwa, wygląda na to, że mamy wojnę na Ukrainie. I ja może się odniosę do tego, w jaki sposób ja sobie radziłam na początku pandemii, kiedy nie było wiadomo, o co chodzi, kto ma rację, czy ten wirus naprawdę powstał w laboratorium, czy nie. Ja przy pandemii na początku się odsunęłam, wycofałam i szprycowałam się bardzo dużą ilością informacji. Wydaje mi się, że wczoraj większość z nas siedziała przed telefonami albo telewizorami, po prostu z buzią na kapciach i zastanawiając się, co się w ogóle dzieje. Patrzę, o właśnie, chyba jest okej. Co się w ogóle dzieje? Co się w ogóle dzieje na świecie? I wydaje mi się, że dopiero się budzimy, że wczoraj był taki szok, jak to w ogóle możliwe, <laughs> jak to w tym XXI wieku takie rzeczy się dzieją. A dzisiaj powoli przechodzimy do działania. I rozmawialiśmy o tym też w teamie i to jest bardzo ciekawe, jak bardzo różnią się nasze poglądy, jeżeli chodzi o osoby w zielonym detoksie, ale uzgodniliśmy jedno, że jest taka szansa, tak jak przy pandemii, że ten przekaz medialny był troszeczkę nad wyrost, że on był taki nakręcony, żeby obudzić w ludziach strach, żebyśmy potem robili różne rzeczy, jak szczepienie, kwestia, słuchajcie, bankomatów, znowu są limity, nie ma benzyny na stacjach, więc widzę pewne analogie, które mnie niepokoją. Jedno jest pewne, niezależnie od tego, czy sytuacja na Ukrainie wygląda tak, jak media nam to przedstawiają, tam nie jest za fajnie. I w związku z tym, że ludzie teraz masowo napływają również do Polski, masowo potrzebują podstawowych środków, bo ich jakość życia się pogorszyła, postanowiliśmy w Zielonym Detoksie, <laughs> mimo że to jest miesiąc, w którym mamy najgorszy obrót od wielu miesięcy, to jest naprawdę najsłabszy nasz miesiąc finansowo, że przekażemy 10% z przychodu naszego, ze sprzedaży zestawów, które są teraz w promocji, które promujemy, o których mówimy najlepiej, i te 10% pójdzie na pomoc tak naprawdę Ukrainie, ale dokładnie ludziom, którzy zdecydowali się albo tam zostać, albo którzy zdecydowali się przyjść do nas. Czy to będzie pomoc, że realnie przelejemy te pieniądze na fundację charytatywną, czy to będzie pomoc taka, że w jakiś sposób będziemy im przekazywali jakieś produkty fizyczne, to możemy zadecydować wspólnie, możecie zadecydować z nami. Ja też się będę dowiadywała, czego oni najbardziej potrzebują. Na razie widziałam listę z Ukrainy, że potrzebują na przykład kosmetyków, jakichś podstawowych środków, jeżeli chodzi o higienę, podstawowych ubrań. Będziemy się do tego dowiadywać. Generalnie 10% z przychodu będzie przeznaczone. Całość, jeżeli chodzi o podatki, o koszty produkcji, wszystko bierzemy na siebie. Chcielibyśmy maksymalnie pomóc i użyć zielonego detoksu jako takiego wehikułu, że każdy z nas może dołożyć cegiełkę, bo nie zawsze jest tak, że możemy fizycznie coś pójść tam i coś zmienić, ale nie wychodząc z domu możemy się przyczynić do tego, że tym ludziom pomożemy. I to jest magia w ogóle społeczności, to jest magia siły i to jest magia takiej jednostki, która daje maleńką cegiełkę, ale jeżeli będzie bardzo dużo nas i damy takie maleńkie cegiełki, to jesteśmy w stanie zrobić coś wielkiego, jesteśmy w stanie wnieść realną zmianę. I o to będę apelować. Słuchajcie, nawet z tych emocji mi się warkocz rozwiązał, już rozwiązuję włosy, wyglądała <laughs> trochę schludniej. I tyle. Planujemy to robić, jeżeli chodzi o sprzedaż, do niedzieli włącznie, aż do poniedziałku, jak się nam te zestawy promocyjne skończą i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Tutaj taki lekki nieładzik. O, proszę Państwa, już chyba jest elegancko. A teraz do Aha, chyba powiedziałam wszystko, co najważniejsze. Dajcie znać, jak Wy to odbieracie i jakie macie w ogóle do tego podejście, jeżeli chodzi o wojnę. Chyba tak należy o tym mówić, na Ukrainie. Ja mam pewne <laughs> pomysły w związku z tym, że na przykład giełda amerykańska bardzo spadła, ale giełda chińska na przykład odnotowuje wzrosty. Ale to jest już oddzielny temat. Niezależnie, tak jak powiedział u nas Łukasz, niezależnie od tego, czy jest to wszystko nakręcone, czy nie, pomóc ludziom trzeba i tą realną pomoc my chcielibyśmy wnieść jako zielony detoks. I to napawa mnie dumą i spokojem, że mimo tego, że nic nie mogę zrobić, to jednak mogę coś zrobić i to jest niesamowite, bym powiedziała. Dobrze, już się będę uśmiechać, nie mogłam, nie wypada mi uśmiechać się, jak mówię o takich globalnie ważnych rzeczach, ale już macie trochę uśmiechu. Uważam, słuchajcie, że szczególnie teraz trzeba się zatroszczyć o siebie, trzeba się zatroszczyć też o to, że by sobie móc samemu pomóc, dlatego że prawdopodobnie szpitale będą jeszcze bardziej obłożone, nasze polskie, i prawdopodobnie dostanie się do lekarza, jak gdyby dostanie jakiejkolwiek pomocy lekarskiej będzie jeszcze trudniejsze, więc ja będę Was cisnęła po prostu w opór, żebyście mieli swoje małe apteczki w domu. <laughs> Najlepiej, żeby były zielone detoksowe, żeby były mega zdrowe, prozdrowotne, ale żebyście też brali coś teraz, żeby nic Wam nie było, słuchajcie, bo teraz otrzymanie pomocy lekarskiej to będzie masakra i Saigon. Dobra, patrzę, czy macie jakieś opinie. Chciałabym usłyszeć, może tak, od 0 do 10. Jak bardzo wpłynęła na Ciebie ta sytuacja na Ukrainie? 10 bardzo, 0 wcale, 5 interesuje się, ale nie ma we mnie strachu. O tak zróbmy. Dobra? Napiszcie od 0 do 10.
Dobrze. Też będę mega wdzięczna za jakieś serducha. Ja się napiję. I już Wam będę opowiadała o tym, o czym będziemy dzisiaj merytorycznie mówić. Widzę, ktoś napisał 3, 4. To tak nie tak mocno. Od 0 do 10. A tutaj, słuchajcie, na Instagramie 9 i 10. To na Facebooku są w ogóle niższe noty. Widzę, że dużo osób pisze 3, 4, a na Instagramie generalnie ten strach jest chyba większy. Basia 1 to w ogóle wcale, to niesamowite. Słuchajcie, u nas już nie ma paliwa na stacjach benzynowych. I śmiałam się dzisiaj w bankomacie, dlatego że ciężko pracujesz, zarabiasz pieniądze, przechowujesz je w banku, ale to są twoje pieniądze, a potem nie możesz z nich zrobić to, czego chcesz, bo nie możesz ich wypłacić. Bo bank cudowny nakłada na ciebie limity. Już nie mówiąc o kolejce do bankomatu. Dobrze, od 0 do 10. Jak bardzo wpłynęła na ciebie sytuacja na Ukrainie? Asiu, czy omegę przechować w lodówce? Tak. Słuchajcie, zdecydowanie omegę przechować w lodówce i starać się po otwarciu wypić ją w 2 tygodnie, maksymalnie miesiąc. Jak jest nieotwierana, to luz, ale jak już ją otworzycie, to pamiętajcie, że tam są estry i żeby po prostu nie było kontaktu z powietrzem. Basia pisze, że to, co się tam dzieje, to pewnie zakrywka zaplanowana, nie da się nie słyszeć, ale totalnie zero strachu, nadmuchane przez media, a ludzie się trochę dali wciągnąć w niektóre pułapki. Panikę niezłą media zrobiły, cała dzielnica była zakorkowana. No, <laughs> jeżeli chodzi o paliwo, to tak. Dobra, słuchajcie, od 0 do 10 nie usłyszałam jeszcze wszystkich. 10 bardzo wpłynęła, bardzo się boję. 5 wpłynęła, ale nie ma we mnie strachu, a 0 to totalnie mnie nie obeszła. A ja przejdę może do merytoryki. Przygotowałam taką piękną kartkę, jak to u nas zwykle z merytoryką. I jeszcze raz przypominam, że niezależnie od tego, co myślimy o tej sytuacji na Ukrainie, zdecydowaliśmy się przekazać 10% z dochodu z preparatów, o których teraz będę opowiadała, więc jeżeli chciałabyś realnie pomóc tym osobom, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na zakupy w naszym sklepie. To jest taka nasza mała cegiełka i wybraliśmy, słuchajcie, też produkty, czyli te takie fajne produkty, które można kupić nawet jak się nie jest takim freakiem prozdrowotnym, żebyście mogli zachęcić czy rodzinę, czy znajomych, żeby jeżeli chcieliby pomóc, żeby kupili coś u nas w sklepie i w ten sposób, słuchajcie, te małe cegiełki, to co powiedziałam, że oddzielnie żadne z nas nie jest w stanie zrobić takiej wielkiej zmiany, bo nie mamy takiej mocy, ale jeżeli każdy dołoży taką maleńką cegiełkę, kupując któryś z naszych produktów, to jesteśmy w stanie realnie coś tutaj zmienić, realnie mieć wpływ ze względu na tą siłę społeczności. I to jest niesamowite. I to sprawia, słuchajcie, że się dzisiaj do Was uśmiecham i że Jest taki promyk w tym wszystkim pozytywny. Dobrze, słuchajcie, jeżeli chodzi o produkt płodność, ja o tym Wam opowiadałam w zeszłym tygodniu, w poniedziałek, to chyba nawet był ten tydzień. Ten tydzień był totalnie masakryczny, więc po prostu mi się dni już wszystkie scaliły w jedno. Jeżeli chodzi o produkt płodność, to opowiadałam Wam, że mimo tego, że nazwaliśmy go płodnością, to jest produkt fenomenalny, bo on jest immunostymulujący, czyli poprawia odporność. Przepraszam, jest tam substrat, który wpływa na grasicę, która z kolei wpływa na dojrzewanie komórek układu odpornościowego, więc to jest fenomenalna kompozycja i mieszanka, kompleks ziołowy. Dodatkowo jest tam cynk, który w ogóle już jest standardowo przypisany odporności. Jest tribulus, czyli bruzdyganek, o właśnie mam ściągę, słuchajcie, czyli bruzdyganek, jest ziele Damiana, jest żeńszeń, jest L-arginina, także naprawdę fajny kompleksowo preparat, który można dawać dzieciom i jest fajny w smaku, czyli nie jest taki mocno ziołowy. Pamiętajcie o tym i też rozmawiam o tym dzisiaj rano z Martą. Marta, mam nadzieję, że mnie słuchasz jednym uchem, a drugim a rękoma i głową pracujesz. <laughs> Bo widziałam, że tutaj Marta się przewinęła. Rozmawiałam z Martą o tym, że nasze organizmy uodparniają się na zioła. I Marta mówi, Asia, ten andrografis to już nie działa tak jak za pierwszym razem, jak go kiedyś brałam. Ja mówię, no Marta, tak, <laughs> dlatego zioła trzeba rotować, tak, żeby nasz organizm się nie uodparniał. I dlatego wprowadzam nowe zioła teraz do zielonego detoksu, żebyście mogli je sobie zmieniać. I przypominam, preparaty, które stoją w szafce są ekstra, ale tylko te, które bierzecie, będą wpływały na Waszą odporność. Więc nawet jeżeli nie ma diety, nawet jeżeli nie macie idealnych warunków, to zacznijcie przyjmować te suplementy i preparaty, które macie od nas, bo inaczej one nie będą na Was działały, bo nie ma takiej możliwości. Widzę, trochę jest cienia, ale to dlatego, że mamy dziwne światło dzisiaj. Czyli tak, mamy ziele Damiana. Aha, w ogóle to zaczęliśmy taką kampanię, która się nazywa Ziołowa Apteczka Zielonego Detoksu i edukujemy Was o tych nowych ziołach i Marta porobiła przepiękne grafiki, więc zerkajcie na te grafiki, nie tylko na grafiki o tym, co się dzieje, zdjęcia i wideo na Ukrainie, tylko też te grafiki ziołowe, prozdrowotne, żeby było, że Zielony Detoks też edukuje, bo to jest najważniejsze, nie tylko sprzedajemy, ale też edukujemy. I Marta zrobiła już grafikę na temat Damiana, na temat liści Damiana, na temat bruzdyganku. Widziałam już grafiki o żeńszeniu i będzie to publikowane sukcesywnie. Czyli tak, mamy ziele Damiana. Co pamiętamy? Że jest na wrzody, że jest na problemy z układem moczowym, że łagodzi kaszel, że reguluje gospodarkę hormonalną, że jest żółciopędne, że przyspiesza przemianę materii, czyli jest zajebiste, żeby schudnąć, że zwiększa wydolność fizyczną, wpływa pozytywnie na prostatę i ma mega fajny wpływ u osób, u których jest lub jest predyspozycja do nowotworów estrogenozależnych, czyli na przykład nowotwory piersi.
Dalej mamy bruzdyganek, czyli inaczej tribulus. Tutaj mamy znowu spalanie tkanki tłuszczowej, więc jak zapytacie mnie, co bym Wam polecała na odchudzanie, to już wiecie. Potencja, <laughs> płodność, ten preparat dokładnie. Spalanie tkanki tłuszczowej, uczucie zmęczenia niweluje, tak, czyli mamy więcej energii. Tutaj znowu jest nacisk na układ moczowy, na prostatę, reguluje też ciśnienie, obniża niezdrowy cholesterol, jest przeciwzapalny, przeciwgrzybiczny i przeciwkandidowy oraz zwiększa liczbę erytrocytów, dzięki temu poprawia nam się profil krwi. Dalej mamy żeńszeń w preparacie Płodność, który jest chyba za 79 zł na naszym sklepie i słuchajcie, jest w takiej cenie tylko do końca niedzieli, potem leci już do normalnej ceny 89 zł. Mamy jeszcze żeńszeń. To żeńszeń sprawia, że tlen lepiej przyczepia się do hemoglobiny i krew lepiej roznosi tlen do naszych tkanek i komórek. Zwiększa wydolność fizyczną. To jest ten żeńszeń, który pomaga na nadwrażliwość zębów. Podnosi poziom energii, rozgrzewa, czyli jest fenomenalny na ten okres, pomaga w zapamiętywaniu i poprawia odporność. No i mamy L-argininę, która uszczelnia naczynia krwionośne, działa profilaktycznie w chorobie wieńcowej, normalizuje ciśnienie, no i właśnie z tą grasicą, o której Wam opowiadałam. I to jest preparat Płodność i on do końca niedzieli jest w cenie 79 zł na naszym sklepie zielonydetox.pl i tutaj mamy te 10% z sprzedaży tego produktu będzie szło na pomoc Ukrainie. Lećmy dalej. W związku z końcówką miesiąca zrobiliśmy dla Was taki mega zestaw, czyli kurkuma w proszku i tarczycowa bajka. I chciałam Wam powiedzieć, że ta tarczycowa bajka jest fenomenalnym adaptogenem, czyli zmęczenie nadnerczy, czujecie zniechęcenie, brak energii, macie rozregulowaną gospodarkę hormonalną, ten adaptogen, tarczycowa bajka, polecam fenomenalnie. Dodatkowo jest to produkt, który jest przeciwnowotworowy, jest fenomenalną profilaktyką nowotworową. Jeżeli ktokolwiek miał w rodzinie jakieś predyspozycje nowotworowe, to tarczycowa bajka będzie ekstra. I do tego nasza kurkuma 50 gramów. Ja z kurkumy, słuchajcie, robię codziennie teraz kurkumowe szejki z mlekiem migdałowym i piję tą kurkumę na gorąco. Jak zrobię takie szejki, pokazuję na Instagramie. Ale to jest też dobry pomysł, żeby myśmy to wrzucili na Facebooka w różnych miejscach. Chcecie takie wideo instruktażowe, jak zrobić kurkumowego shota, shake'a na gorąco? Ja się nim lubuję, nauczyłam się, jak to robić od Edyty. To jest kurkuma, imbir, trochę chili, trochę pieprzu i mleko migdałowe, które ma w sobie trochę tłuszczu. Dzięki temu nawet nasza 96% kurkuma standaryzowana na ilość kurkuminoidów przyswaja się jeszcze lepiej, bo walczymy o te 4%, które tam jeszcze są. Ten zestaw można kupić taniej chyba o 150 zł, bo on kosztuje normalnie, sama kurkuma 318, on normalnie kosztuje ponad 400 zł, a teraz możecie go kupić w sklepie za 249 chyba, ale nie ścigajcie mnie, jak się pomyliłam, bo ja pamięci do cyferek mam, naprawdę nie mam i to Miłosz jest u nas od robienia Exceli. Hop sup. Miłosz mi posadził, słuchajcie, wczoraj takim komplementem.
Mój mąż ma w ogóle ciężki czas, bo jego syn jest w szpitalu, ale posadził mi wczoraj takim komplementem, że mam feeling biznesowy. <laughs> I sobie pomyślałam, że Miłosz zajebiście liczy w Excelu, a ja mam feeling i pytanie, <laughs> co jest lepsze, nie wiadomo. Zresztą stwierdziliśmy, że połączenie tych dwóch rzeczy. Także jeżeli chodzi o kurkumę, wszystkie stany zapalne, ta kurkuma jest przepyszna, nadaje kolor, nadaje ostrości. Ona odpowiada kilku kilogramom, takie opakowanie, które tutaj Ci pokazywałam, to jest kilka kilogramów przyprawy, dlatego że ta przyprawa nie jest standaryzowana, nie jest procesowana w odpowiedni sposób. Organizm będzie potrzebował dużo więcej jej przyswoić, naprawdę kilogramy, żeby wyciągnąć z niej te właściwości przeciwzapalne, które ma nasz standaryzowany ekstrakt. On jest ściągany z Indii, mamy na niego badania, jest również przebadany, jest przyjmowany przez Sanepid, jak przychodzi do nas do Polski, także to jest totalny sztos, <clears throat> żadnych konserwantów i naprawdę to jest wyselekcjonowana kurkuma. I jeżeli zielony detoks na czymś stoi, to stoi właśnie na tym produkcie, stoi na tej kurkumie. Myślę, że ta kurkuma kupiła wasze serce i to jest taki produkt, do którego wracacie i którego chcecie więcej i więcej. Mi się przynajmniej tak wydaje. Zastanawiam się, jak was podnieść. Czy mogę was jeszcze podnieść trochę? A, nie mogę. Chyba już maksimum, ale mogę was przesunąć. O, tutaj, o. Ekstraśnie. Dobra. Ja już będę kończyć chyba, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Czyli pamiętamy, na sklepie mamy płodność. Zaraz ją przerzucimy gdzieś bliżej. A, słuchajcie, serum mamy i krem. Zaraz, ja już jestem dzisiaj rano poserumowana. Ale oczywiście mogę zrobić poserumowanie number 2. <laughs> Nie ma problemu. Jeszcze patrzę, co mi tu piszecie. Czy ja mogę prosić jakąś ilość serc? Dlatego, że dzięki serduchom mamy większe zasięgi, docieramy do większej ilości osób, a mi się łatwiej do Was mówi, bo wiecie, jest piątek. Piąteczek piątunio. Ja tu już jestem, wiecie, na takim... Już jestem zmęczona. Ale co jeśli nasze mikrokrążenie nie działa tak, jak powinno? Z mikrokrążeniem jest tak, słuchajcie, że trzeba zadbać o to, żeby się limfa również ruszała, a limfa się nie rusza, jeżeli my się nie ruszymy. Więc trzeba ją pompować. Że to wszystko, co się dzieje, jest kosztem niewinnych ludzi i to jest chyba najbardziej smutne. No, ja myślę, że to są rozgrywki na takim, wiecie, wysokim poziomie. Dobrze, patrzę jeszcze. <laughs> Ilona pisze, że przynajmniej już się o covidzie nie mówi, tylko wszędzie jest temat tego, co się dzieje na Ukrainie. No, słuchajcie, rodzina i znajomi dzwonią do Tora i pytają, czy wszystko jest okej, nie? <laughs> Także Pewna abstrakcja. To jest nasza jedwabista gładkość, serum kolagenowe, które mam w zestawie za 159 zł z kremem i też 10% z tego będzie szło na tą pomoc. I ja Wam to polecam mega, dlatego że to jest serum, które ma w sobie 4 składniki aktywne. On ma z 99% tak zwany vegan i ma naturalność 98,4, czyli bardzo, bardzo naturalny kosmetyk. Bardzo naturalny kosmetyk, a jednocześnie przy tym stabilny, bo przy produkcji kosmetyków bardzo ważne jest to, żeby te kosmetyki były stabilne, ale staramy się też wprowadzić maksymalną ilość naturalności, a tutaj nam zależało na tym, żeby upakować tutaj tyle takich rzeczy gojących, wpływających na regenerację skóry właściwej i chyba nam się to udało. I jest tutaj traganek, kolagen, dzwonkowiec i pomidor. Ekstrakt z pomidora, wszystkie te rzeczy są przebadane i tak jak Wam czytałam na Instagramie, poprawia jędrność i elastyczność skóry o 108% oraz gęstość komórek w naskórku i skórze właściwej. Regeneruje i remodeluje skórę. Jest świetny na blizny potrądzikowe, zawiera hydrolizowany kolagen, który generalnie lepiej działa i jest polecany do pielęgnacji i regeneracji blizn oraz uszkodzeń skóry po zabiegach chirurgicznych, trądziku, cesarskim cięciu, ciąży oraz na blizny potrądzikowe na twarzy. Ja nie mam żadnych z tych rzeczy na twarzy, tak mi... <laughs> Proszę bardzo, ale serum używam, no wiecie, tutaj, no, nikt nie lubi zmarszczek. Ja też nie lubię zmarszczek. I ja robię tak, że biorę pipetkę, biorę na rękę, żeby to Wam tłumaczyłam już ostatnio, żeby nie dotykać skóry bezpośrednio tą pipetą, żeby nie wprowadzać z powrotem bakterii do środka serum. Hops. Biorę sobie serum i wklepuję. Ale słuchajcie, się ze mnie zrobiła fashionelka beauty. <laughs> To już drugi raz, kiedy Wam to pokazuję. I tutaj szczególnie sobie wklepuję tam, gdzie mam te, wiecie, te większe zmarszczki. Dobra. <laughs> I tutaj ja się tak marszczę, zawsze tak robię. Co? Nie denerwujcie mnie, co? No dobrze, już. Polecam Wam to totalnie serdecznie. Jeżeli chodzi o to serum, to jest to produkt, który produkowaliśmy, czyli dopinaliśmy skład przez 6 miesięcy. Jest mega dopracowany i strasznie, strasznie, strasznie z głębi serducha Ci to polecam. Jeżeli chodzi o krem, to krem już w ogóle się przetrawił w społeczności Zielonego Detoksu. Krem konopny jest polecany przez kosmetyczki. Opowiadacie nam o tym, że idziecie do kosmetyczki, a ona się Was pyta, co Pani zrobiła ze skórą twarzy? Jest niesamowicie ujędrniona i nawilżona. I opowiadacie, że to jest właśnie krem konopny z Zielonego Detoksu. I słuchajcie, zgłaszają się do nas kosmetyczki i proszą o zakupy hurtowe. Nie tylko kremów, ale w ogóle też supli. Także Zielony Detoks robi się naprawdę poważany w branży, co mnie mega cieszy. No bo wiecie, ja to Tak poznaję branżę kosmetyków, bym powiedziała dopiero. Staram się wprowadzić Ci kosmetyki takie mega naturalne i też takie, których nie zrobisz w domu, bo ja jestem za tym, żeby, wiecie, regenerować skórę olejem naturalnym, żeby nakładać na skórę naturalne rzeczy, dlatego że skóra absorbuje do środka. To jest tak, jakby skóra jadła, a dla mnie jest bardzo ważne, żebyśmy się karmili dobrymi, zdrowymi rzeczami, więc nie chciałam tworzyć kosmetyków, które możecie sobie zastąpić na przykład olejem kokosowym albo innymi produktami, które jesteście w stanie zrobić w domu bardzo niskim kosztem, które są mega naturalne. Chciałam wyprodukować Wam kosmetyki takie, których nie będziecie w stanie zrobić w domu i serum kolagenowe jest właśnie takim kosmetykiem. Także polecam Ci mega serdecznie, ta cena jest w ogóle kosmiczna, bo masz serum i krem konopny w cenie samego kremu. I to też jest, słuchajcie, tylko do niedzieli, więc ten weekend macie naprawdę na takie zakupy. I ja wiem, że to jest, znaczy słuchajcie, to ja jestem całkowicie świadoma inflacji i podnoszących się cen w sklepach, ale jest też tak, że te ceny w Zielonym Detoksie też nie będą wiecznie tak niskie, dlatego że dostaliśmy podwyżki cen surowców i dostaliśmy podwyżki cen produkcji. Także korzystajcie z tych promocji, które są teraz. Używajcie naszych produktów, bo tylko one wtedy będą działały, a ja wiem po telefonach do Was, że część z Was nie używa. I to jest chyba najgorsza rzecz, odstawię serum. I dbajcie o swoje zdrowie, jeszcze wrócę do tego, co mówiłam wcześniej, bo teraz będzie bardzo ciężko uzyskanie jakiejkolwiek pomocy. Dbajcie o siebie, jak to mówią Amerykanie, stay fit and healthy. I co? I widzimy się za jakiś czas. Jeszcze patrzę, co tutaj się dzieje. No tak, Joasiu, oczywiście zawsze jest taka możliwość, na szpinak też można być uczulonym. Znam nawet osobę, która jest uczulona na marchewkę. Czekajcie, tryb z niskiego użycia, żeby mi się znowu nie rozłączyło. Co proponuję na pseudomonas w badaniu moczu? Trzeba sprawdzić, bo z tego co wiem, ten szczep jest szczepem beztlenowym. Na pewno pytanie, w jakim wieku jest dziecko. Na pewno spróbowałabym naszej płodności. Jeżeli ma więcej niż 3 latkę, spróbowałabym andrografisu, spróbowałabym magicznego proszku. A z zewnątrz kąpałabym w roztworze wody z wodą utlenioną i z rozcieńczonym olejkiem z drzewa herbacianego. Tak bym zrobiła. Dobra, ja poproszę na sam koniec jakoś mnóstwo serc i słuchajcie, uśmiechajcie się jak najczęściej, starajcie się tak. Pamiętajcie o tym, że ta sytuacja się nie skończy z dnia na dzień i że musicie bardzo sfokusować się na sobie, bardzo dbać o siebie, bardzo dbać o to, żeby żyć, żeby się nie tak odstawiać, żeby to wszystko, starać się, żeby to wszystko w miarę możliwości funkcjonowało normalnie, a przede wszystkim dbać o swoje zdrowie i jakby do tego Was mega, mega zachęcam. Przypominam o zestawie kurkumie i tarczycowej bajki, gdzie można naprawdę 150 zł zaoszczędzić. W tych czasach to jest mega, mega wartość. Kurkuma jest fenomenalna, na pewno się przyda, tym bardziej słuchajcie, że przed nami ten okres wiosennych przeziębień. Tarczycowa bajka jest świetnym adaptogenem, polecam Wam serdecznie ten produkt, jeżeli nigdy nie próbowaliście, jest fenomenalna, też może być stosowana u dzieci, jak najbardziej. Oprócz tego mamy ten produkt Płodność, który <laughs> tak naprawdę jest nazwany dość niefortunnie, możecie go używać na poprawę odporności, możecie go używać na wszystkie problemy z układem moczowym. I wszystkie problemy związane na przykład z układem krążenia, z sercem. I regeneracja, słuchajcie, tam jest dużo ziół regeneracyjnych, nie tylko mięśnie, ale też na skórę, rany, ścięgna, najróżniejsze takie rzeczy. O, ciekawe, bo jest bardzo mało osób. Jest bardzo mało osób online, z tego co widzę. W porównaniu do początku tygodnia, chyba myślę, że wszyscy już mają dosyć tego spamu informacyjnego. Dobrze, to chyba tyle. Krem, serum, wszystko Wam powiedziałam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, przysyłam to na uśmiechu. Pa! Hop, siup, zakończ. Ja tutaj też kończę, hops. Zakończ teraz. Udostępnij. Opublikuj. I dodajesz. Hop.